Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną, dziesiątą, okrągłą dumkę na dwa piwa. No cóż, dzisiaj niestety bez piwa i bez y, żadnego napoju alkoholowego, ale to się wkrótce zmieni. Mogę już oficjalnie alkohol znowu spożywać, więc y, jest fajnie, ale po prostu dzisiaj żadnego nie mam, także trochę jestem taki nieprzygotowany. Ale mam inny napój, co prawda nie zawierający alkoholu, ale również ciekawy. Jest to napój, który w naszym kraju z każdym dniem staje się coraz bardziej znany, coraz bardziej rozpoznawany. I głównie dzieje się tak za sprawą pewnego dżentelmena, pierwszego kowboja Rzeczypospolitej, czyli pana o inicjałach W C. Prowadził kiedyś taki bardzo fajny program W C Kwadrans za czasów jeszcze mojej młodości. Czym jest ten napój? Jeżeli pokażę Wam naczynie, w którym spożywam ten napój, to od razu poznacie, o co chodzi. Jest to yerba mate, czyli takie ziółka pochodzące z Ameryki Południowej, przeważnie chyba z Argentyny. Jest to napój, który jest tradycyjnym takim południowoamerykańskim napojem. W Polsce, tak jak wspomniałem, raczej nie był popularny. Dopiero kilka lat temu jakoś ta yerba została sprowadzona do Polski. Teraz niekiedy by, bywa pijana, ale no nie jest to cały czas taka popularność, jaką cieszy się w innych krajach. Czym jest yerba? Tak jak wspomniałem, są to po prostu ziółka. Ziółka, które dodatkowo mogą być okraszone jakimiś elementami smakowymi. Ja tutaj mam taką fajną smakową yerbę. Bodajże to jest chyba malina i coś tam jeszcze. Nie pamiętam. Hmm. Ale bardzo fajna, bardzo fajna mieszanka. Yerbę spożywamy w takim tradycyjnym naczyniu. Jest to naczynie, które powstało z wydrążenia owocu tykwy. Także nie jest to jakiś plastik czy drewno, tylko jest to po prostu owoc. Ale można oczywiście yerbę spożywać także w takich normalnych, zwykłych ceramicznych, ceramicznych naczyniach. Spożywa się ją za pomocą takiej oto rureczki. I ta rurka, ta można powiedzieć słomka, zawiera na końcu taki niewielki filtr, takie sitko, ponieważ wsypujemy tutaj susz. Nie jest to susz zawarty w jakiejś torebce, tak jak na przykład herbata ekspresowa, tylko po prostu wsypujemy tutaj susz, więc gdyby nie było tego filtra, to byśmy po prostu wciągali do gęby razem z naparem oczywiście ten susz, a tego nie chcemy. Bardzo fajny napój, bardzo sympatyczny. Moim zdaniem raczej pijany tak bardziej do towarzystwa, czy tak właśnie teraz podczas jakiejś rozmowy, czy coś do popijania, a niekoniecznie do, do, do zaspokojenia pragnienia. Natomiast oczywiście można również do tego stosować taką, taką właśnie yerbę. Podobno ma właściwości odchudzające, ale ciężko mi powiedzieć.
Ja póki co chyba nie odchudziłem się, stosując ten napój, a pijam go już kilka dobrych miesięcy. Dobra, ale przejdźmy do konkretów. O czym dzisiaj? Dzisiaj poruszymy sobie temat, który może nie do końca jest związany typowo z Diablo. Nie będzie to temat taki jak krowi poziom, czy tam jakiś, e, jakiś e, chat jam, ale będzie to temat, który dotyczy również Diablo, ale nie tylko Diablo. Temat zlotów i spotkań graczy. Może słyszeliście, że czasem osoby, które grają w jakąś grę, czy członkowie jakiejś tam społeczności organizują zloty, spotkania. Na takich zlotach bardzo fajnie można tych wszystkich ludzi, których znamy z gry, tych wszystkich ludzi, których znamy z Diablo, z tego wspólnego mordowania potworków, można tych wszystkich ludzi poznać na żywo. I zapewniam Was, że jest to o wiele przyjemniejsze niż taka rozmowa w grze, czy nawet rozmowa za pośrednictwem jakichś tam programów do rozmowy głosowej typu, nie wiem, TeamSpeak czy jakiś Skype, bo jednak wiecie, no, spotkanie z drugą osobą, możliwość, wiecie, pójścia razem na jakieś piwo, posiedzenia, chwilkę porozmawiania, to jest coś świetnego. Bardzo fajnie można poznać inną osobę i to, co jest też bardzo ważne, wielokrotnie zdarzało się tak, że człowiek, który wydawał nam się przez internet jakiś taki, no nie za bardzo, jakiś taki trochę zadufany w sobie, jakiś taki, nie wiem, nieprzyjemny i tak dalej. Jeśli spotkamy się z nim, jeżeli porozmawiamy sobie z nim, usiądziemy przy piwku czy przy jakiejś pizzy, to nagle okazuje się, że ten człowiek jest całkowicie inny i to jest całkiem w porządku koleś. Można z nim porozmawiać, można z nim fajnie e, spędzić czas, pogadać. Także takie zloty naprawdę są sympatyczne, naprawdę są bardzo fajne e, i mogą one odbywać się zarówno w takiej skali ogólnopolskiej, jak i w skali lokalnej. Ja pochodzę z Sosnowca, południe Polski. Mógłbym zorganizować taki zlot na przykład osób grających w Diablo na Śląsku. I wtedy spotykamy się na przykład w jakiejś, e, jakiejś, jakimś pubie w Katowicach, czy w jakiejś, nie wiem, pizzerii, czy gdziekolwiek indziej i sobie razem rozmawiamy. Możemy iść do jakiejś kafejki internetowej, pograć, a jak chcemy, możemy iść do jakiegoś em, klubu, czy gdzieś e, popodrywać jakieś panienki, nieważne. Chyba że ktoś ma już żonę albo jakąś narzeczoną, to wtedy nie wypada. Em, no, w każdym razie mamy takie zloty mniejsze, ale mamy też zloty duże, ogólnopolskie, w których uczestniczą ludzie z całego kraju. I w Polsce takich zlotów też było kilka. Jak może zdążyliście się zorientować, ja jestem wielkim zwolennikiem zlotów. No i w tej mojej karierze, karierze w grze Diablo miałem okazję w kilku takich zlotach uczestniczyć. I powiem wam, że naprawdę było świetnie.
Między innymi uczestniczyłem w takim bardzo fajnym, no można powiedzieć, że to było połączenie zlotu i turnieju, ale to był taki, to była taka seria Mistrzostw Polski w Diablo dwa. One odbywały się w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące jedenastego w Warszawie i to było takie połączenie turnieju i zlotu. Taki zlot trwał dwa dni. Pierwszego dnia spotykaliśmy się w jakimś tam miejscu, robiliśmy sobie jakiegoś grilla, jakieś piwko, jedno czy dwa. Gdzieś tam poszliśmy może gdzieś, nie wiem, coś innego zjeść, coś się napić, a drugiego dnia po prostu graliśmy, graliśmy sobie w kafejce taki bardzo fajny turniej w Diablo. I było naprawdę bardzo przyjemnie. Ale oczywiście turnieje, zloty nie muszą wiązać się z tym, że gramy w Diablo. Wiele razy zloty polegały na tym, że po prostu jechało się w jakieś miejsce poza miastem, na jakiś kemping na przykład, gdzieś, gdzie można wynająć sobie jakieś domki letniskowe. Wynajmowało się kilka takich domków i tam się, wiadomo, przy jakimś jeziorku, czy gdzieś tam przy jakimś ognisku po prostu coś zjadło, coś wypiło, pogadało, pośmiało się. No i naprawdę była bardzo fajna, sympatyczna atmosfera. Takie zloty, moi drodzy, mogą być zarówno otwarte, czyli takie przeznaczone dla wszystkich osób, które chciałyby w tym zlocie uczestniczyć, ale oczywiście zloty mogą być również zamknięte. I tutaj w tym momencie mm, może delikatnie nawiążę do spotkania, które miało miejsce kilka czy kilkanaście dni temu we Wrocławiu. Ja staram się tego tematu nie poruszać, bo ten temat jest bardzo kontrowersyjny, ale to był przykład zlotu takiego zamkniętego, czyli zebrała się grupka kilku osób, które znają się, które razem powiedzmy grają czy coś takiego, no i postanowili się spotkać, prawda? Potem oczywiście z takiego zlotu można jakieś zdjęcia czy, czy sprawozdanie napisać jak najbardziej, bo jest to rzecz normalna. Równie dobrze ja mógłbym jako członek klanu Warmasters zorganizować taki zlot ludzi z klanu W M. U mnie w klanie jest teraz obecnie trzydzieści, ponad, ponad trzydzieści osób, więc mógłbym sobie taki zlot zorganizować i byłby to zlot zamknięty. Pomimo tego, iż mam wielu znajomych spoza mojego klanu, to jednak no, nie życzyłbym sobie, żeby te osoby spoza klanu w takim zlocie uczestniczyły. No oczywiście po takim zlocie jakieś zdjęcia czy jakieś filmy można oczywiście opublikować w internecie, bo dlaczego nie? Przecież nie ma w tym nic dziwnego. Ale moi drodzy, jaka jest puenta tego filmu? Puenty są dwie. Pierwsza, taka trochę mniejsza, jest taka. Myśląc o, o zlotach i o takich spotkaniach graczy, postanowiłem zebrać kilka zdjęć, kilka jakichś takich filmów z różnych zlotów i wrzucić je na moją stronę internetową. Jeżeli wejdziecie sobie na stronę w w w kropka ajantis kropka p l, to tam znajdziecie po prawej stronie dział Galeria Zdjęć. I po wejściu do, do tej galerii będziecie mogli przejrzeć sobie zdjęcia z kilku różnych fajnych eventów w Diablo, no w Diablo dwa, bo to było jeszcze za czasów drugiej części gry. I będziecie mogli sobie obejrzeć, jak takie zloty wyglądają, jeżeli nie mieliście okazji w takich zlotach uczestniczyć.
To jest jedna rzecz. Natomiast druga, ta druga puenta, jeśli można tak w ogóle powiedzieć, jest troszeczkę ważniejsza i troszeczkę większa. Otóż dotyczy ona organizacji właśnie takiego zlotu. Może trochę wyjdę teraz przed szereg, bo przyznam szczerze, że jeszcze nie rozmawiałem właściwie chyba z nikim na, na ten temat, a już na pewno nie były to jakieś konkretne rozmowy, ale chciałbym zapytać Was, co byście powiedzieli, gdybym zaproponował Wam uczestnictwo w takim ogólnopolskim zlocie wszystkich graczy Diablo. Jak zapewne wiecie, za trzy miesiące, dwudziestego piątego marca, będziemy mieli premierę Reaper of Souls. I może to właśnie jest fajną okazją do tego, żeby spotkać się gdzieś razem, wyjść sobie gdzieś na jakieś piwo, czy gdzieś na, jakieś, na, na jakąś pizzę, czy coś takiego, czy chociażby nawet jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to po prostu wejść do jakiejś kafejki i pograć sobie. W każdym razie spotkać się po prostu i poznać się lepiej. Premiera Reaper of Souls będzie miała miejsce dwudziestego piątego marca, jeśli dobrze kojarzę, to jest bodajże wtorek, więc no, spotkanie we wtorek wymagałoby tutaj jakichś urlopów pracy, jakichś zwolnień ze szkoły i tak dalej, więc może niekoniecznie ten termin, ale na przykład weekend przed premierą Reaper of Souls, bo zapewne weekend po premierze no, będzie dla nas wszystkich <laughs> okazją do tego, żeby trochę więcej pograć, ale weekend przed premierą Reaper of Souls. Co byście powiedzieli, gdybym zaproponował wam taki zlot? Zlot najprawdopodobniej w Warszawie. Wiecie, z miejscem, gdzie są, gdzie powinny być organizowane zloty ogólnopolskie, zawsze jest problem. Bo każdy chce, żeby ten zlot był gdzieś blisko jego. Blisko niego. Sorry. Czyli ja, jeżeli jestem z południa Polski, no to pasowałoby mi na przykład zorganizować taki zlot w Katowicach, ewentualnie może gdzieś w Krakowie. No, najdalej w Łodzi. Ale wiadomo, osoby na przykład ze Szczecina, czy na przykład z Poznania będą narzekały, że to jest daleko. Dlatego Warszawa jest takim miejscem, gdzie każdy ma jednakowo daleko i jednakowo blisko, więc to jest takie centrum Polski. Więc co byście powiedzieli, gdybym was zaprosił właśnie na taki zlot? Zlot polegający na tym, że idziemy sobie na piwo, idziemy sobie gdzieś coś zjeść, widzimy się razem. To może być zlot jednodniowy, to może być zlot dwudniowy, potem możemy gdzieś, no nie wiem, pójść pograć, pobawić się gdzieś do jakiegoś klubu, nieważne. Oczywiście to jest taki bardzo schematyczny, schematyczny plan. Chodzi po prostu o to, żeby poznać tych graczy, których znamy z gry, których znamy gdzieś tam z jakiegoś Skype'a, z jakiegoś TeamSpeaka, z jakiegoś forum, żeby poznać ich tak naprawdę w życiu takim prawdziwym. Co byście powiedzieli na taką inicjatywę? Nie oczekuję od was jakichś konkretnych deklaracji, że jeżeli ktoś powie, że będę, to będę, ale chodziłoby mi o to, czy w ogóle bylibyście zainteresowani takim zlotem. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że będzie wiele osób takich, którzy powiedzą, jasne, ja pojadę, nie ma sprawy, zajebista inicjatywa Ajan, a potem okaże się, że nie przyjadą. Ale żeby w ogóle spróbować coś takiego zorganizować, no to trzeba mieć jakiekolwiek pojęcie, czy to wam przypadnie do gustu. Dlatego Napiszcie w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani takim zlotem, czy pojawilibyście się na takim zlocie i może co najbardziej by Was interesowało, co chcielibyście robić, czy chcielibyście się czegoś napić, czy chcielibyście coś zjeść, czy chcielibyście gdzieś iść, nie wiem. Czy taki zlot miałby być jednodniowy, czy dwudniowy? Opiszcie, jakby to miało wyglądać, bo moim zdaniem taka inicjatywa jest naprawdę zajebista i bardzo chętnie pojawiłbym się na takim zlocie, poznałbym wiele fajnych osób, osób, które widuję gdzieś w internecie, czy w grze, czy gdzieś na jakichś streamach, czy na YouTubach, jakieś nie wiadomo gdzie. Poznałbym ich po prostu osobiście. Bardzo chciałbym to zrobić, bo po prostu takie nowe znajomości na pewno byłyby fajne i bardzo fajnie można byłoby spędzić czas. Dlatego napiszcie proszę, jak zapatrujecie się na taki zlot, mniej więcej w marcu, jakoś w drugiej połowie marca, pod koniec marca. I czy tak bardzo wstępnie uczestniczylibyście w takim przedsięwzięciu. Dziękuję serdecznie za uwagę, jeszcze sobie pociągnę yerby trochę. To sitko czasem przepuszcza fusy, także to jest trochę niefajne, ale jest ok. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny, jedenasty odcinek Dumki na dwa piwa.